Doładowanie turbosprężarką polega na skierowaniu uchodzących z silnika spalin do napędu turbiny, by trafiły do cylindra ze zwiększonym ciśnieniem. Zaletami turbosprężarki są małe wymiary, mała masa, wykorzystanie energii spalin do napędu turbosprężarki. Natomiast wadą jest na przykład długa reakcja na zmianę pracy silnika. Jeżeli chodzi o zwiększenie masy silnika z turbosprężarką, to rośnie ona około trzech do pięciu procent w stosunku do masy jednostki wolnosącej o identycznej pojemności skokowej silnika, natomiast zwiększenie mocy to nawet pięćdziesiąt procent. Turbosprężarka składa się między innymi z pierścieni uszczelniających, koła turbiny z wałkiem, łożysk, kadłuba turbiny i sprężarki, wirnika sprężarki, zaworu upustu spalin, podkładek, wirnika turbiny. Choć to wszystko zależy od rodzaju turbosprężarki, mogą się one różnić łożyskowaniem, które może występować jako toczne bądź ślizgowe, jak i turbiną, która może być osiowa lub dośrodkowa. Kolejną różnicą w turbosprężarkach może być jej prędkość obrotowa, która może osiągać prędkości obrotowe około pięćdziesięciu tysięcy obrotów na minutę, jak i prawie dwustu tysięcy obrotów na minutę.